Ruchamy bracia drogą z wieczora, będziemy naprzód do tego dwora i będziemy śpiewać co dzieło tej wesołej kolodzie, hejnom, hejnom koloda. I będziemy śpiewać co dzieło tej wesołej kolodzie, hejnom, hejnom koloda. A nie żałujmy swojej ochoty zaśpiewać Państwu stojące proty. Wykrzyknijcie wielcy mali, żeby nam co procy dali, hejnom, hejnom koloda. Wykrzyknijcie wielcy mali, żeby nam co procy dali, hejnom, hejnom koloda.
Gospodarzu Kiedrodzie, nie trzymaj nas na mrozie, to my są cygoni, że zamykacie przed nami, a dyć my są panowie, mamy copki na głowie.
Czy nie śpicie, czy nie śpicie, kolodować, pozwólcie.
Pozwolą chyba. Na tym nowym roku tak się to godzi, że na podsypko z łopsą się chodzi. Przyszli my tu po kolodzie, jak łobycej korze, skłonicie wam w progu, mili gospodarze. Wesołą nowinę zwiastować nam trzeba, że maluśki Pan Jezus zstąpił ku nam z nieba. I choć malusieńki, w stajence zrodzony, błogosławi sećkim ludziom w cztery świata strony. Na ten nowy rok!
Jednego o północy bym zasnął z wielkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, ze lewej wody słońce świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, ze lewej wody słońce świeciło. Sąsiedzą prądzej porwołek i na drugich zawołałek, na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali co prędzej go dać pacierza. Na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali co prędzej go dać pacierza. Nie zaraz się pozbierali, bo byli bardzo zasnęli, ale niech po trochu wziął za cupryno, by wstali powitać Boga dziecino. Ale niech po trochu wziął za cupryno, by wstali powitać Boga dziecino.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok. Winsuję wam szczęścia, zdrowia cały rok. Hojności, pilności, wielkiej obfitości. Co by wam się chowały cielicki, bysicki, jak w lesie jedlicki. Konie jak w gronie, łowce jak bukowce. Co byście mieli pełne obory i pełne pudła, co by wam gaździna u pieca nie schudła, co byście byli zdrowi, weseli, jako w niebie janieli. Tak nam Boże dej.
W Betlejem przy drodze jest szopa w srodze, a tam się rozgościła Matka Jezusa miła. A tam się rozgościła Matka Jezusa miła. Z boskiego zrządzenia przyszedł czas rodzenia Synecka przedwiecznego, światu pożądanego. Synecka przedwiecznego, światu pożądanego. Wnet to anioł sprawił, pasterzom objawił, pasterze, co się stało, Bóg przyjął ludzkie ciało. Pasterze, co się stało, Bóg przyjął ludzkie ciało.
Na ten nowy rok, żeby wam się darzyło, mnożyło w oborze, w komorze, na kołecku, we woreczku, w każdym kątku po cielątku, a pod gęsią młodych 100. Żebyście mieli tyle wołków, co ta w płocie kołków, tyle cielicek, co w lesie jedlicek, tyle byczków, co ta w lesie bucków, tyle łowiecek, co w lesie mrowiecek. Co by wam się darzyła pszonica jak rokawica, zimnioki jak chodoki, kapusta jak pnioki, bób jak żółw, żytko, sytko i proso, żebyście nie chodzili boso, żebyście mieli co potrzeba, a po śmierci szli do nieba. Tak wam Boże dej!
Tak to Boże dej! Chłopy, łopkolędujmy teraz naszego gazdę.
Słuchaj, gospodarzu, słuchaj, gospodarzu, co ci opowiemy, co ci opowiemy. Że na twojej roli, że na twojej roli złoty płużek Boże, złoty płużek Boże. A na tym płużecku, a na tym płużecku sam Pan Jezus siedzi, sam Pan Jezus siedzi. A święty Pawełek, a święty Pawełek za Koniami chodzić, za koniami chodzić. Maryja Panienka, Maryja Panienka, śniadanie mu niesie, śniadanie mu niesie. Siądźcie, Pawle, siądźcie, siądźcie, Pawle, siądźcie, to śniadanko zjedźcie, to śniadanko zjedźcie. Śniadać nie będziemy, śniadać nie będziemy, skipką oboromy, skipką oboromy, skipką oborali, skipką oborali, siedli, pośniadali, siedli, pośniadali. I tak se godali, i tak se godali, co będą myślali, co będą myślali. Żytko i pszenicko, żytko i pszenicko, jączmion kukurycko, jączmion kukurycko.
Ôbraco sie mowa do naszej gaździnki znowa. Chłopy, dla gaździnki teraz.
Śliczno panienka, jako Juszenka, zrodziła syna, godnego wina. Sobie ubogi, duchom ludzkowi, człowiek włożyła boskiego syna. Wiwat Pan Jezus, wiwat Maryja, wiwat i Józef, co kompania. Wiwat Pan Jezus, wiwat Maryja, wiwat i Józef, co kompania. Rozgodali, szopa się wali, Józef nieborok kijem podpiero. Wicher se wieje, nikt nie ogrzeje, wicher do reszty z ciebie oddzielo. Wiwat Pan Jezus, wiwat Maryja, wiwat i Józef, co kompania. Wiwat Pan Jezus, wiwat Maryja, wiwat i Józef, co kompania. Te aniołowie z nieba posłowie, idąc po sobie, tak se śpiewali. Chwała bądź Bogu na wysokości, a ludziom pokój bądź dobrej woli. Wiwat Pan Jezus, wiwat Maryja, wiwat i Józef, co kompania. Wiwat Pan Jezus, Wiwat Maryja, wiwat i Józef, co kompania.
Taki jest u nas teraz obyczaj stary, że kolnikom daje się dary. Bo życzenia do domu nocą, o koledę pięknie plącą.
Dejcie ze dejcie, co do mocie dać.
Na ten nowy rok.
Jak nic nie docie, to będziemy stać. I będziemy odwracali, ze nam chłopcy nic nie dali. Dejcie ze nam, dejcie, co do mocie dać. Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolodo dziękujemy. Ten gospodarz wesoł będzie, co nas przyjął po kolodzie. Niech wam Bóg zapłaci stokrotnie, nagrodzi, tak wam Boże dej. Byście byli weseli, jako w niebie anieli, tak wam Boże dej, tak wam Boże dej.
Bóg wam zapłać!
Otwórz się, otwórz się, chłopie!